Niestety w przypadku większości szkoleń takich tradycyjnych dotyczących bezpieczeństwa, one skupiają się na wiedzy. To są szkolenia, które bywają nudne, bywają bardzo interesujące, czasami jest to fantastyczne show i na pewno to jest dobra zabawa uczestniczenie w takim szkoleniu, ale przekazanie samej wiedzy o tym, że jakoś tam prowadzone są ataki i w taki zabawny sposób ktoś tam prowadzi ten atak i te ataki są mniej lub bardziej skuteczne, no nie jest wystarczające, bo takie szkolenia nie budują tych umiejętności. Zazwyczaj podczas tych szkoleń nie ma ćwiczeń, nie ma praktyki, uczestnicy nie doświadczają skutków podjętych decyzji, czy tego, jak się zachowali podczas takiego ataku. W związku z czym nie jest kształtowana postawa, bo nawet zaangażowanie uczestników w te szkolenia nie jest jakoś szczególnie wymagane, on wystarczy, że przyjdzie do jakiejś sali, siądzie i posłucha, albo przejdzie przez jakiś film. Niestety to nie pomaga w kształtowaniu postawy. No i wygląda to niestety tak, że po przeprowadzeniu takiego jednorazowego szkolenia poziom wiedzy pracowników firmy się podnosi, ale już chwilę później on zaczyna spadać, bo jeżeli nie są prowadzone żadne dodatkowe działania utrwalające wiedzę albo wymagające stosowania tej wiedzy, no to ten poziom wiedzy siłą rzeczy musi spaść. Ja to obserwuję po sobie, kiedy idę na szkolenie z udzielania pierwszej pomocy i podczas tego szkolenia jestem w stanie uratować fantoma, wszystko jest super, ale już tak 3-6 miesięcy później prawdopodobnie los tego fantoma byłby inny i niestety taka wiedza umyka, jeśli nie jest stosowana i nie była odpowiednio przekazana.